Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie raz jeszcze. Moi drodzy, pod ostatnim nagraniem protestantyzm zmiennym jest, wysłuchaliśmy sobie dosłownie tam fragmentu wypowiedzi pastora Kurylasa, który generalnie mocno potępia objawienia fatimskie, że Jezus cierpiał, no nie wiadomo teraz właśnie, czy za cały rodzaj ludzki, czy tylko za tych, którzy w Niego uwierzą, za swoje owce, a resztę przeznaczył na potępienie. No właśnie, chyba protestantyzm sam nie, znaczy pastor Kurylas sam nie wie, jak to jest z tym zbawieniem. Ja wiem, rozumiem, że można się pomylić, prawda, w wielu rzeczach, ale w takiej kwestii to chyba raczej i to pastor, no to... Ale dobra, moi drodzy, generalnie tam wysłuchamy sobie tego odcinka, fragmentu. Nie teraz, teraz tylko takie wprowadzenie zrobię odnośnie Fatimy i jego podejścia do chorób, do cierpienia. Teraz tak ogólnie nakreślę sytuację. Wiemy, że protestantyzm tak ucieka od krzyża. Podchodzi do ofiary Chrystusa jako do czegoś, co było, Chrystus to zrobił i ja już jestem w porządku. I proklamują, już się sami zbawili. Moi kochani, Chrystus powiedział, jeśli kto chce iść za mną, niech bierze swój krzyż i niech mnie naśladuje. W innym miejscu powiedział, kto idzie za mną, a nie bierze krzyża, nie jest mnie godzien. I to jest protestantyzm. I w 10 rozdziale Ewangelii Świętego Jana, kochani, Jezus mówi tak: wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce, tak? Ja jestem bramą, jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony, wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i tak dalej. Moi drodzy, protestantyzm to są właśnie ci złodzieje, ci, którzy są rozbójnikami, którzy chcą właśnie iść za Chrystusem, przejść przez Chrystusa, nie biorąc krzyża. Nie można, kochani, przejść do Królestwa Niebieskiego przez bramę, którą jest Chrystus, bez krzyża. Chrystus ją przeszedł. Protestanci ją próbują ominąć. Próbując omijać Chrystusa ukrzyżowanego, Chrystusa cierpiącego, jest się rozbójnikiem, jest się złodziejem, jest się najemnikiem. I to jest protestantyzm. Pozbawia człowieka krzyża, oddziela go od ofiary Chrystusa. Tutaj tak często słyszymy, czytamy, my uwłaczamy ofierze Chrystusa, Chrystus wszystko zrobi, a my uwłaczamy.
Nie ma gorszego bluźnierstwa ponad to, co robi protestantyzm, odcinając nas od autentycznego, żywego, duchowego, realnego uczestnictwa w tym dziele. I Fatima jest o tym. Moi kochani, ratujcie się z tego przewrotnego protestanckiego pokolenia, które nawet w wydaniu pastora Kurylasa nawet nie wie, czy Chrystus umarł za wszystkich, czy tylko za część ludzi. Otwórzcie oczy, w co wy wierzycie, za kim wy idziecie. Powróćcie do Kościoła, bo jestem przekonany, że 99% z was to są ekskatolicy. I bierzcie krzyż na każdy dzień, a nie jak tu głoszą panowie, prawda, typu pan Rafałek nasz kochany, że już nic nie trzeba, że wszystko się zrobiło, a my sobie spijamy słodką śmietankę i już, o, to było 2000 lat temu, ja w to wierzę, ja to przyjmuję i już jestem. To jest bluźnierstwo, które czyni nas niegodnymi Chrystusa, dlatego, bo oddziela nas od krzyża, oddziela nas od męki Chrystusa. A to czyni nas niegodnymi Chrystusa, złodziejami i rozbójnikami. Moi kochani, to nie będzie proste słuchanie, to co jutro sobie zaczniemy. Ta wypowiedź może trwa z 10 minut, ale są tam pewne rzeczy, które sobie należy poruszyć i to nie będzie proste. Ale trzeba sobie poruszyć, trzeba dotknąć tego jądra Ewangelii, jądra, które jest jeszcze w jądrze. I trzeba tam wejść. Trzeba to rozkminić, trzeba to zrozumieć. To wszystko, co się łączy właśnie z Chrystusem i z krzyżem Chrystusa i wszelkie prawdy duchowe i rzeczywistość duchowa, która z tego wypływa. A to jest tak wynaturzone przez protestantyzm. Sens cierpienia, chorób, prawda, dylematów. To nie będzie proste, ale konieczne jest, abyśmy sobie o tym powiedzieli. Wspominaliśmy o tym, prawda, wcześniej nieraz, żeśmy się odnosili do wartości krzyża i ofiary, ale moi kochani, to jest temat, który trzeba obrobić jak drzewo na tokarce. Trzeba obrobić ze wszystkich stron, obrócić, popatrzeć, bo uciekamy od esencji albo tylko liżemy tą esencję, jaką jest krzyż. Poczynając ode mnie, ja sam muszę to rozkminiać coraz bardziej.
Ale przynajmniej wiem, gdzie jest esencja Ewangelii. I Fatima, kochani, pomoże nam w tym zrozumieniu. Bo Fatima to nie są objawienia maryjne, maryjnocentryczne, jak to się wbrew tak gada. O, Maryja się objawia, Maryja się objawia, ona tam gada. No to tak protestanci właśnie tam rzekomo Maryja, nie? Fatima jest jądro ewangeliczno-centryczne, czyli nawet nie tylko ewangeliocentryczna, ale ona sprowadza nas do samego jądra Ewangelii, czyli jest Chrystusowa. O tym zaczniemy sobie mówić trochę więcej od jutra, słuchając wypowiedzi pastora Kurelasa. Postaramy się zrozumieć troszkę o chorobach, o cierpieniu, nie tylko o ofierze, ale też, no, nie chcę za dużo się rozgadywać, niech to będzie takie nagranie wprowadzające nas, ukazujące to, że protestantyzm z Chrystusem i z duchowością Ewangelii nie ma absolutnie, ale to absolutnie, absolutnie nic wspólnego. Sam Chrystus ich dyskredytuje. I to bez ogródek. Nie jesteście mnie godni. Nie znam was. Bo nie każdy, kto mówi: Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, kto pełni wolę Ojca. A co jest wolą Ojca, jeśli nie upodabnianie się do Syna? I w tym upodabnianiu się do Syna, w tym naśladowaniu Chrystusa, w tym życiu Chrystusa w nas, z tego, ze zrozumienia, co to znaczy, wypływa całe źródło prawd duchowych właśnie odnośnie cierpienia, choroby i tak dalej. Dlaczego to wszystko? Ale o tym zaczniemy sobie mówić jutro. Pozdrawiam i szczęść Boże.